Zapraszam Państwa serdecznie na wystawę Ćwiczenia z ciała. Jest to wystawa, gdzie głównym bohaterem jest ludzkie ciało, które od początku intrygowało mnie w mojej twórczości artystycznej, ale teraz w tej wystawie tym ciałem staje się również ciało graficzne, którym jest matryca. Matryca, która po wycięciu zostaje w pracowni grafika bądź graficzki, natomiast tutaj dla mnie w tej wystawie i w mojej działalności artystycznej jest najważniejszym elementem procesu graficznego. Na wystawie Ćwiczenia z ciała pokazuję matrycę w różnej formie. Matrycę jako skórę, matrycę jako odbity relief i ślad z niej ściągnięty, matrycę jako resztki, które na co dzień zostają wyrzucone, traktowane są jako odpady. Tutaj są dla mnie dziełem sztuki, bez którego grafiki by nie było. Cykl grafik Przekrój ciała powstał z mojej fascynacji matrycą graficzną, fascynacji uwypukleniami w matrycy graficznej powstającymi, które chciałam pokazać bezpośrednio na papierze. Dlatego porzuciłam proces pokrywania matrycy graficznej farbą, wskutek czego wykorzystałam druk ślepy do realizacji cyklu małych obiektów, obiektów dotykowych, które można dotknąć w celu zobaczenia tych wszystkich uwypukleń i wklęśnięć, mniej intrygujących w tej matrycy graficznej. Natomiast ilustracje, które powstały w tych znakach graficznych, to fascynacje ludzkimi bliznami, znamionami, których na co dzień się wstydzimy, o których nie mówimy. Natomiast w tych obiektach zostały one usubtelnione, dzięki czemu przyciągają ludzkie oko i wręcz zachęcają do dotykania, do pewnego rodzaju pieszczenia i interesowania się nimi. Stąd właśnie pokazanie tych śladów, które na co dzień są wstrętne, a tutaj w tych obiektach stały się pewnego rodzaju fetyszami, które chcemy bliżej poznawać. Kontynuując moją fascynację matrycą graficzną, powstała IT. IT jest to wielkoformatowa instalacja, którą można dotykać, którą można głaskać. Nosi ona ślady mojej fizycznej pracy, ponieważ ta matryca ma wielkość około 6 metrów na 2 metry, co wiązało się z moją pracą fizyczną, chodzeniem po niej, kładzeniem się po to, żeby dojść do najwyższych punktów w tej matrycy graficznej. Dlatego ją nazwałam IT, ponieważ jest to wciąż pociągająca mnie chęć zaspokojenia mojej potrzeby, fascynacji pracą, obróbką fizyczną w matrycy.
Dlatego wielkoformatowa IT ukazująca tylko i wyłącznie ślady kobiet, ciała kobiet, które nie są widoczne przy pierwszym kontakcie z matrycą IT, natomiast przy dalszym oddaleniu. Wszystkie te ciała, które Państwo tutaj widzą, są sfragmentaryzowanymi i przeplatającymi się ciałami kobiet, które wymagają podejścia bliżej, żeby zobaczyć stopy łączące się z konkretnymi fragmentami ciała. Instalację graficzną IT pozostawiłam na etapie cięcia, ponieważ tak jak wcześniej Państwu mówiłam, na wystawie Ćwiczenia z ciała pokazuję moją fascynację procesem graficznym, jakim jest obróbka w matrycy graficznej. Nie interesuje mnie końcowa odbitka, grafika, lecz sam proces obcowania z matrycą, sam proces pracy fizycznej, czyli przygotowywania na początku sztucznego linoleum, który jest zwykłą płytą PCV, którą muszę ręcznie wyszlifować, co wymaga ode mnie konkretnej pracy fizycznej, następnie naniesienia rysunku na matrycę oraz wycięcia. Dlatego tą IT pokazuję jako skórę graficzną, skórę, która ma różne ślady mojej pracy, mojego obcowania z matrycą, dlatego pozostaje ona tylko i wyłącznie na etapie cięcia jako nieskalana skóra, która nigdy nie zostanie odbita. Od macierzy jest kolejną sytuacją graficzną, w której główną bohaterką jest nie tylko grafika, ale też obiekt rzeźbiarski, w którym wewnątrz znajdują się resztki pochodzące z matrycy graficznej. Od macierzy jako matka, matryca jako matka, która staje się macierzą i początkiem do grafiki, do odbitki, ale która daje też początek resztkom, odpadkom, które na co dzień graficy i graficzki wyrzucają. Dla mnie natomiast te odpadki, które zaprezentowałam w obiekcie graficznym, są bardzo ważne, bo bez tych odpadków grafiki, którą Państwo widzą za mną, nie byłoby, tak? Natomiast jeśli chodzi o obiekt, w którym znajdują się resztki, jest to odlew mojego brzucha, negatywowego fragmentu mojego brzucha, jako też nawiązanie bezpośrednie do łona kobiety, czyli macierzy, matki, z której pochodzi byt. Odcięte to najnowszy cykl graficzny, wykonany tradycyjnie w technikach grafiki wypukłodruku. Są to trzy grafiki, do których inspiracją stały się kształty matryc, które były odpadami pochodzącymi m.in. z instalacji IT czy z grafiki od macierzy. Kształty tych odpadów zainspirowały mnie do stworzenia trzech grafik, które układają się w charakterystyczne ustawienia ciała, znowu ciała kobiecego. Czyli tutaj zamyka się cały cykl poświęcony wystawie Ćwiczenia z ciała, gdzie głównym bohaterką, jak się okazuje, staje się kobieta. I tu tylko kobieta jest ukazywana na całej wystawie. Odciętym towarzyszą ponownie resztki, resztki pochodzące bezpośrednio z matryc, z których powstały te grafiki i grafika, która znajduje się za mną.
Resztki, które pokazuję Państwu w odlewach pochodzących bezpośrednio z mojego ciała, z piersi oraz ze stóp. Z tych wszystkich fragmentów ciała, które układają się w kształty naczyń, wypływają odpady będące na co dzień resztkami wyrzucanymi, natomiast dla mnie stają się bardzo ważnym elementem, bez których tych wszystkich grafik i całego pomysłu na wystawę ćwiczenia z ciała by nie było. Od niej oraz z niej jest to dyptyk graficzny, który bezpośrednio mówi o matrycy, o odpadach i o druku ślepym, czyli wypukłościach i wklęsłościach matrycy tworzącej się podczas jej obrabiania, czyli wycinania. Z niej, czyli z resztek, które pozostały podczas mojego wycinania konkretnej matrycy graficznej, stworzyłam układ, który następnie odbiłam w postaci druku ślepego, który przedstawia ponownie ciało kobiety. I tutaj ten dyptyk graficzny z niej i od niej bezpośrednio nawiązuje do matrycy. Matrycy, która jest głównym elementem wystawy ćwiczeń z ciała, która przeze mnie została przetransportowana w różne formy, od skóry graficznej po obiekty dotykowe, jak i resztki z niej pochodzące. A co więcej, tą kolejną bohaterką ćwiczeń z ciała staje się kobieta, ponieważ inspiracją do tych wszystkich prac stało się nie tylko moje ciało, ale w ogóle ciało kobiece, z którego ściągam odciski, ślady, pokazując je w kolejnych grafikach, obiektach i instalacjach graficznych. Zapraszam Państwa serdecznie.
Szanowni Państwo, w ubiegłym roku zainicjowaliśmy w Międzynarodowym Centrum Sztuk Graficznych nową tradycję. Miesiąc marzec to miesiąc kobiet. Kobiet artystek, ale także opowieści o kobietach. W tym roku kontynuujemy tę tradycję. Kontynuujemy ją w dodatku otwierając wystawę tuż po Międzynarodowym Dniu Kobiet, które to święto oczywiście przez lata, zwłaszcza w okresie PRL-u, nabrało dość karykaturalnego obrazu, ale myślę, że dzisiaj nie tylko my kobiety, ale także ludzkość po prostu odzyskuje to święto dla siebie i czyni ten dzień, a także miesiąc, na który ono przypada, ważnym momentem manifestacji tego, co z kobietą, kobiecością, prawami kobiet jest związane. Dlatego tym bardziej cieszę się, że mogę zaprosić Państwa na wystawę Martyny Rzepeckiej w Międzynarodowym Centrum Sztuk Graficznych. Wystawę, która ma aż trzy kobiece bohaterki. Pierwszą z nich jest sama artystka, Martyna Rzepecka. Drugą bohaterką kobietą jest matryca, obiekt szczególny, niezwykły, o którym jeszcze nieco Państwu opowiem. I wreszcie trzecią bohaterką wystawy jest kobieta i jej cielesność. Ciało kobiece, zarówno ciało samej artystki, jak i ciało kobiety w ogóle, jest tutaj nie tyle przedmiotem, co podmiotem wystawy.
Wróćmy zatem do matrycy. Matryca jako główna bohaterka. Jak mówi artystka, główna bohaterka będąca elementem procesu graficznego, ale w tym przypadku przede wszystkim główna bohaterka będąca elementem procesu wystawienniczego. To bardzo ważne przesunięcie, które dokonało się w ostatnich dekadach. Przez całe stulecia, odkąd powstały sztuki graficzne i odkąd powstał druk, matryca była obiektem bardzo pieczołowicie strzeżonym przez artystów. Zawierała bowiem ślady, bardzo często takie, które zdradzały pewne tajniki warsztatu, które czyniły jednych artystów większymi mistrzami graficznymi od innych. Kilkanaście lat temu, może już nawet kilkadziesiąt, matryca zmieniła swój status. Opuściła pracownię artystów, opuściła szuflady, pudła, przestrzenie tych pracowni i stała się jednym z elementów pokazywanych publiczności. To bardzo ważny ruch w sztuce graficznej. Zyskała bowiem owa sztuka graficzna dwupostaciowość, która została ujawniona, co nie tylko sprzyjało zwiększeniu atrakcyjności wystawienniczej, ale także pozwalało na lepsze zrozumienie procesu graficznego, który bardzo często mylony był, czy niekoniecznie dobrze odróżniany od tego, co w sztukach wizualnych także przecież służy przekazywaniu i dawaniu publiczności obrazu, czyli malarstwa. A są to w gruncie rzeczy sztuki, choć pokrewne, to jednak zupełnie różne. Jeżeli chodzi o matrycę, to jest ona eksponowana po to, aby opowiedzieć nam nie tylko o procesie graficznym, ale także w powiązaniu z bohaterem, bohaterką, jakim jest ciało kobiece. Ciało bowiem jako takie samo w sobie jest matrycą. Matrycą, w którą wpisuje się nasze życie. Ciało z jednej strony to to, co ukrywamy i tutaj podobna byłaby ta historia pomiędzy matrycą a ciałem z czasów minionych. Ale ciało jednocześnie, zwłaszcza znowu w ostatnich dekadach, jest elementem, który eksponujemy, czasem nawet nadmiernie. Jednak jakie ciało eksponujemy? Przede wszystkim ciało tak zwane idealne. Bardzo często jest to ekspozycja medialna wykonywana przy pomocy rozmaitych narzędzi udoskonalających owo ciało. Są to różne zabiegi wizualne, które powodują, że na Instagramach roi się od pięknych ciał. Artystka idzie w poprzek tej tendencji, ukazując na swojej wystawie takie elementy matrycowania ciała, jak chociażby blizny, które w dzisiejszej kulturze staramy się jak najbardziej ukryć. Ona natomiast je eksponuje, bo czyż istnieje poza naturalnym procesem starzenia, którego takim widomym znakiem są zmarszczki, inny symbol wpisania historii życia ludzkiego we własne ciało człowieka, aniżeli blizna?
To przecież blizny są tymi widomymi znakami tego, co w życiu nam się przydarzyło. Czasami są to sytuacje tragiczne, czasami natomiast są to sytuacje, do których wracamy z sentymentem. To chociażby blizny z dzieciństwa, które były wynikiem naszych radosnych zabaw, często oczywiście pozbawionych pewnych granic rozsądku. Wtedy może bolały. Dzisiaj, gdy na nie patrzymy, gdy wracamy myślami dzięki owym bliznom do przeszłości, okazują się właśnie motorem naszej pamięci sentymentalnej. Ale blizna oczywiście, jak powiedziałam, jest także śladem przemocy, jest śladem tragedii. Dlatego między innymi staramy się ją ukryć. Z jednej strony powodem jest oczywiście owo dążenie do idealnego ciała, które chcemy eksponować, z drugiej natomiast chęć zapomnienia, wymazania z naszej pamięci tego, co w przeszłości było tragiczne, niedobre, złe, o czym chcemy zapomnieć. Artystka, pokazując nam owe blizny, wracając do nich, jakby uaktywnia też w nas takie myślenie, że blizna może być dobrym utrwalaczem tego, co się wydarzyło i tym, co może nam pomóc na przyszłość w uniknięciu pewnych sytuacji. Jest więc blizna ostrzeżeniem, śladem pamięci, jest czymś nierozerwalnie z nami związanym. Bardzo ważnym aspektem tej wystawy jest także intymność i dzielenie się z odbiorcą. Artystka, ujawniając matrycę, eksponując jej, czyniąc je głównymi bohaterkami swojej wystawy, dzieli się z odbiorcą osobistym doświadczeniem, jakie towarzyszy każdemu artyście grafikowi w obcowaniu z podstawowym narzędziem pracy graficznej, jakim właśnie jest matryca. Ale dzieli się z nami także intymnością, intymnymi relacjami własnymi z matrycą, ale również intymnością własnego ciała. To niezwykła szczodrość ze strony twórczyni, która pozwala nam bardzo blisko ją poznać, nawet jeśli nie mamy przyjemności osobistego kontaktu z artystką. Zatem kobieta, artystka, ciało kobiece, matryca to bohaterki tej ekspozycji. Ekspozycji, na którą bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Ekspozycji, która będzie oczywiście z konieczności pandemicznej możliwa do odwiedzenia jedynie w warunkach reżimu sanitarnego. Tym razem bardzo Państwa prosimy nie tylko o maseczki, które są już takim elementem naszej codzienności, ale także o przyniesienie w miarę możliwości ze sobą rękawiczek. My oczywiście staramy się będziemy zapewnić je dla Państwa, ale to ważne, bo wiele z prac artystki, aby pogłębić ową intymność relacji i obcowania z matrycą, ale także z samą twórczynią, wymaga dotyku, tego najbardziej intymnego z kontaktów, jaki możliwym jest między dwoma istotami, między dwoma jednostkami, ale także między odbiorcą i matrycą. Jeśli są Państwo zainteresowani dziejami matrycy, także w kontekście sztuki kobiet oraz usłyszeniem jeszcze większej ilości informacji na temat tego, jak pracuje Martyna Rzepecka, bardzo serdecznie zapraszamy Państwa również 26 marca na specjalne online'owe spotkanie z twórczynią, której towarzyszyć będzie dr Katarzyna Kulpińska, związana z Uniwersytetem Mikołaja Kopernika w Toruniu. Panie nie tylko opowiedzą nam o matrycach i o ich roli w sztuce graficznej, zwłaszcza sztuce kobiet graficzek, ale także przeprowadzą ze sobą rozmowę, która, mam nadzieję, pozwoli jeszcze dodatkowe aspekty wystawy wyjaśnić. Będzie także możliwość współuczestniczenia w tej rozmowie za pośrednictwem czatu. Proszę więc nasłuchiwać i wypatrywać komunikatów w naszych mediach elektronicznych, aby wiedzieli Państwo, na której platformie szukać tego spotkania. 26 marca, godzina 18. A od poniedziałku do piątku od 9:30 do 15:30 zapraszamy Państwa oczywiście nieustająco do Międzynarodowego Centrum Sztuk Graficznych na wystawę Martyny Rzepeckiej Matryc i Ciał, które artystka zaproponowała w ramach ćwiczeń z ciała.